Boli z lewej lub z prawej strony. Pojawia się nagle lub pobolewa od dłuższego czasu. Nie można go lekceważyć, bo może być oznaką poważnej choroby. W dzisiejszym odcinku kanału Na Zdrowo porozmawiamy o bólu brzucha. Czym jest spowodowany i jak sobie z nim radzić. Jaki rodzaj bólu dokucza nam najczęściej? Sprawdziliśmy w wyszukiwarce Google, gdzie internauci często szukają informacji o problemach zdrowotnych. Polacy najczęściej szukają wiedzy o bólu głowy, bólu gardła czy bólu pleców, jednak niekwestionowanym liderem jest ból brzucha. Przyjrzyjmy mu się zatem bliżej, jakie ma przyczyny i co może oznaczać.
Ból brzucha może pochodzić z narządów znajdujących się w jamie brzusznej, ale również z innych okolicznych narządów typu klatka piersiowa. Najczęściej bóle brzucha to bóle żołądkowe, bóle wątrobowe, bóle trzustkowe, dość łatwe do zlokalizowania w miejscu. Również mogą to być dolegliwości ze strony układu moczowego, gdzieś tam z tyłu bardziej promieniujące bóle, również moczowego i płciowego, bóle jąder i dające bóle brzucha o takim charakterze promieniującym. Również, jak już wcześniej wspominałem, zawał mięśnia sercowego może dawać takie poczucie, że boli brzuch, czasami nawet zbiera na wymioty. Pogotowie przyjeżdża, daje zastrzyk, okazuje się, że drugi raz trzeba przyjechać i występuje zawał. No tak to niestety często bywa. Mogą to być również schorzenia dużych naczyń, tętniak aorty. Od góry do dołu przebiega aorta, od strony w dół rozgałęzia się na dalsze tętnice zaopatrujące kończyny dolne. Tętniak rozwarstwiający aorty, bardzo często nierozpoznawany, może powodować nagły zgon. Dlatego bóle brzucha są pojęciem bardzo szerokim i trudnym do zdiagnozowania, jeśli się szeroko nie spojrzy na cały organizm ludzki.
Jamę brzuszną można porównać do sporej wielkości pojemnika, który gromadzi organy i narządy kluczowe do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Układ pokarmowy, duże naczynia krwionośne połączone z sercem, nerki i drogi moczowe, a u kobiet także narządy rodne. Zaburzenie pracy każdej z tych struktur może powodować ból brzucha, jednak może on wynikać również z innych przyczyn.
Ból brzucha może mieć tło organiczne, czyli daje o sobie znak chory narząd umiejscowiony w brzuchu, w szczególności brzuchu, ale również w okolicznych miejscach. Mówiłem tu już o klatce piersiowej na przykład. Jak również tło psychogenne. Żeby stwierdzić tło psychogenne, najpierw trzeba wykluczyć wszystkie dolegliwości, czyli powiedzmy sprawdzić wszystkie narządy w jamie brzusznej okolicy, czy któryś z tych narządów jest źródłem bólu. Dopiero później można by się Zająć i podejrzewać i ewentualnie leczyć tło psychogenne bólu.
Silny stres, gwałtowne emocje, depresja czy nerwica. Ból brzucha może mieć często podłoże psychologiczne. Psychiatrzy podkreślają, że depresja objawia się w sposób nietypowy, bardzo często dając objawy somatyczne. Osoby z depresją cierpią na zespoły bólowe w postaci bólów w jamie brzusznej, bólów klatki piersiowej czy problemów z połykaniem. Jednak w znakomitej większości przypadków ból brzucha wynika z rozwoju chorób lub urazów jamy brzusznej. Czerwona lampka powinna nam się zapalić, gdy stan chorego szybko się pogarsza, pojawiają się problemy z utratą świadomości czy intensywne wymioty.
Ponieważ ból jest tym sygnałem, że coś w organizmie się dzieje, dlatego nie należy tego lekceważyć. Ale z drugiej strony nie popadać w żadną panikę. Ból nawrotowy, trwający, nawracający na przestrzeni długiego czasu jest niepokojący. Bardzo silny ból również jest niepokojący. Jeśli istnieją dodatkowe objawy, wymioty, biegunka jest również niepokojącym. A jeśli dojdzie do tego gorączka, to jeszcze pogarsza tę sytuację. Są często takie momenty, że ból lekko zelży, wydaje nam się, że już się coś poprawiło. Są to często pułapki medyczne, bo w niektórych schorzeniach tak bywa, że następuje okres polepszenia, a potem nagłego pogorszenia. O, choćby zapalenie wyrostka robaczkowego ma takie dwie fazy. Jedna faza jest ostrego rzutu i rzeczywiście wtedy najczęściej się go rozpoznaje. Przyjeżdża karetka, znajduje się w szpitalu, operujemy, ale bywa często, że pacjent sobie weźmie zbyt dużo środków przeciwbólowych, przeczeka to, nawet wystąpi gorączka, potem ona zejdzie, a potem już następuje bardzo często rozlanie ropne na jamę otrzewnową. No oczywiście to już jest stanem takim zagrażającym życiu, więc o tym trzeba pamiętać. Bólu nie lekceważymy.
Do innych przyczyn nagłego bólu brzucha, które jak podkreśla dr Ryszard Kowalski mogą zagrażać naszemu życiu lub zdrowiu, zalicza się ostre zapalenie wyrostka robaczkowego, zapalenie pęcherzyka żółciowego, przedziurawienie wrzodów żołądka lub dwunastnicy, ostre zapalenie trzustki, zapalenie uchyłków lub niedrożność jelit, a u kobiet ciąża pozamaciczna. Nim dojdzie do tego rodzaju groźnej sytuacji, zwykle wcześniej pojawiają się mniej nasilone objawy. Niestety są one bagatelizowane lub wypierane ze świadomości. Pacjenci często boją się diagnozy, tłumacząc się stwierdzeniami typu ja nie mogę chorować, mnie to nie dotyczy, czy nie mam na to czasu.
Jeśli są bardzo silne, nawracające, jak wspomniałem, budzące ogromny niepokój, należy zdiagnozować. Pierwszy na pewno jest prosta rozmowa. Trzeba zadać tak kilka czy kilkanaście pytań pacjentowi szczegółowych, żeby przybliżyć przynajmniej tą najbardziej prawdopodobną przyczynę. Nie bójmy się korzystać z pomocy lekarskiej. Wykonujmy badania. Badania należy wykonywać. Nie należy ich się bać. Prostym badaniem jest kolonoskopia, gastroskopia. Poprzez włożenie odpowiednich instrumentów medycznych głęboko do jelita grubego, aż pod jelito cienkie, czyli początek jelita grubego, Włożenie podobnego instrumentu do żołądka pozwala stwierdzić, potwierdzić lub wykluczyć istotne, najistotniejsze to nowotwory oraz inne schorzenia tych narządów. To jest bardzo ważne. Ważne w profilaktyce schorzeń tych narządów, jak również w profilaktyce nowotworowej, też tak bym powiedział.
Osoby cierpiące na niestrawność, która objawia się umiarkowanym bólem i uczuciem dyskomfortu w górnej części jamy brzusznej, mogą sięgnąć po łatwo dostępne w każdej aptece i drogerii leki hamujące wydzielanie kwasu solnego w żołądku. Jednak przy jakichkolwiek niepokojących objawach nie próbujmy tego leczyć na własną rękę, a swoje kroki skierujmy do lekarzy gastrologów, którzy zajmują się leczeniem chorób powodujących przewlekłe bóle brzucha.
Przyjmując środek przeciwbólowy, czy środek rozkurczowy, czy oba łącznie, powinniśmy odczekać te 15-20 minut. Mniej więcej to jest czas wystarczający, żeby ten środek zadziałał. W momencie, kiedy się wchłania, już jego dawka we krwi, stężenie odpowiednio narasta i w zasadzie ten środek działa. Jeśli nie pomaga, no to mamy problem i wtedy należałoby jednak potraktować sprawę poważnie.
Co jeszcze boli przewlekle oprócz brzucha? Z danych Polskiego Towarzystwa Badań Bólu wynika, że ból przewlekły to problem, który dotyka aż 27% Polaków. Najczęstszymi przyczynami bólu przewlekłego są schorzenia narządu ruchu, osteoporoza, bóle krzyża oraz bóle głowy, ale ból przewlekły towarzyszy także wielu innym chorobom, takim jak cukrzyca, miażdżyca, choroby ośrodkowego i obwodowego układu nerwowego oraz choroba nowotworowa. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, na którym znajdziecie bardzo wiele ciekawych informacji dotyczących tego, jak dbać o własne zdrowie, i do zobaczenia w następnym odcinku.